Mgła tajemnicy. W świecie, gdzie potwory morskie były codziennością, piracki statek Mroczna Perła, dowodzony przez legendarną kapitan Raven, po tygodniach ucieczki przed Lewiatanem dryfował w kierunku nieznanej, spowitej mgłą wyspy. Wyspa ta, nieobecna na żadnych mapach, otoczona była wieczną ciszą, przerywaną jedynie echem fal rozbijających się o skaliste wybrzeża. To właśnie tutaj, w objęciach nieznanego, czekało na nich przeznaczenie. Rozdział dwa. Flota Widm. Gdy mgła ustąpiła, oczom piratów ukazał się widok, który zmroził im krew w żyłach. W zatoce spoczywała flota przeklętych okrętów. Ich maszty sięgały nieba niczym kościane palce, a poszarpane żagle wyglądały jak strzępy dusz. Kadłuby okrętów pokryte były dziwnymi, świecącymi runami, a z ich pokładów unosiła się aura mrocznej magii i rozpaczy. Rozdział trzy. Mroczny pakt. Kapitan Raven wraz z załogą zeszła na ląd, by zbadać tajemnicę zatoki. W opuszczonych kajutach i na spowitych pajęczyną pokładach znaleźli dzienniki i mapy, z których wynikało, że kapitanowie tych okrętów zawarli pakt z mrocznymi siłami. W zamian za nieśmiertelność i władzę nad morzami mieli służyć wiecznemu złu. Rozdział cztery. Cena nieśmiertelności. Nieśmiertelność miała jednak swoją cenę. Kapitanowie zostali uwięzieni w swoich statkach, skazani na wieczne dryfowanie. Ich ciała zaczęły mutować, splatając się z drewnem i metalem, a ich dusze, pozbawione nadziei, krążyły niczym cienie po pokładach, stając się żywymi widmami i stróżami zatoki. Rozdział pięć. Walka o duszę. Mroczna magia zatoki zaczęła oddziaływać na piratów. Szepty dawno zmarłych dusz kusiły ich obietnicami potęgi. Kapitan Raven musiała walczyć nie tylko z widmami przeszłości, ale także z pokusą, która nęciła jej załogę. Wiedziała, że jeśli ulegną, ich los będzie taki sam jak tych, którzy spoczywali w zatoce przeklętych okrętów. Ostatecznie kapitan Raven i jej załoga zdecydowali się uciec z tego przeklętego miejsca, zanim mrok całkowicie ich pochłonął. Widok i przerażające szepty towarzyszyły im jeszcze długo po opuszczeniu zatoki.